Czarzasty mówi: jestem drugą osobą w kraju, mam weto marszałkowskie i będę prezydentowi mówił, co ma robić. No chyba stary komuch nawąchał się kleju. Zawetować to on sobie może co najwyżej pierogi w barze sejmowym, ale już tłumaczę, o co chodzi. Marszałek Sejmu nie jest drugą osobą w kraju po prezydencie. Nie ma czegoś takiego jak marszałkowskie weto i nie może mówić prezydentowi, co ma robić. W praktyce jego największa władza to decydowanie, czy posłowie w sejmowym barze będą jeść pierogi, gołąbki i czy dostaną alkohol, mleko czy kompot do popicia. Reszta pilnowanie kolejki ustaw i prowadzenie obrad, czyli taki majordomus w pałacu króla, a po polsku no taki zwykły cieć w zasadzie. Jeśli mu się poszczęści, może zastąpić króla tylko wtedy, gdy król jest chory, czyli cała jego władza kończy się na barze sejmowym i kolejce ustaw i tyle. A komuś zaraz przyjdzie do głowy napisać, że się cofam do średniowiecza, to ja powiem tylko tyle. Po takim wystąpieniu marszałek Sejmu zostałby w średniowieczu skrócony o głowę.